Więc generalnie wszystko poza y, kaszą i ryżem, ponieważ rodzina tego nie używa, a tak.
Aha, czyli to co jest zaznaczone tutaj nad tymi krzykami, tak?
Tak, dokładnie. Plus, y, tylko że tutaj są pieluchy Dada, a one są biedronkowe. Nie wiem, czy tutaj mają jakieś pieluchy.
Dobra, dobra, zaraz coś poszukamy.
Okej.
Ale ja to sobie mogę wziąć teraz?
Pewnie, że tak.
Co szukamy?
Yy, to co jest tutaj zaznaczone, środki czystości oprócz kaszy i...
Oprócz kaszy i ryżu.
i ryżu. Oprócz kaszy i ryżu.
Tutaj też jest zaznaczone. Tutaj są...
No, środki czystości oprócz kaszy i ryżu, tak?
Tak.
Właśnie żywy.
Eee...
<laughs> Żywność plus środki czystości
<laughs>
A.
Tak.
bez kaszy i ryżu.
A.
Na to, że uda się tę paczkę zgromadzić i wszystkie te potrzeby zrealizować.
Dokładnie tak. No cukier, olej, dżem, konserwowe, konserwowe jakieś tam mięso rybne.
Cukier, olej, dżem, tak?
O, i warzywa w puszkach też są, więc możemy wziąć.
Konserwy rybne. No to jest.
Ale może spróbujmy jakiś o gulasz na przykład ten. O.
Kluczyka musimy, co?
Dobra.
Dwa razy.
Tyrolska. Nie mamy dżemu, dżem będzie chyba tam.
No to mamy wszystko.
Stąd mamy wszystko. Dobra. Soreczki.
Pan Piotr tutaj na zakupy to ciężko.
To ciężko. Teraz szampony.
To jest roczne, tam jest roczne dziecko, nie? Jeśli weźmiemy teczki.
Tak, roczne. To. O, szczoteczki do zębów.
To się wydaje, że to jest to jeszcze nie będzie, nie?
Ale tam jest zaznaczone.
Dla starszego.
To może to wszystko.
Tak? zero dwa lata i pięć lat. I trzy pięć.
Dobra.
Dobra,
Różowe szczoteczka do zębów. Dzięki. Dobra.
Są rodziny, są ludzie, którzy, których po prostu nie stać na takie podstawowe produkty, które my sobie wrzucamy do koszyka codziennie, czy co kilka dni. A także mm, czasami warto się zatrzymać i, i, i spojrzeć na to, że nie jest tak źle, że mamy co jeść, nie, nie patrzymy pod tym kątem i, i docenić, docenić to, co mamy. Także, także ja w tych kategoriach to odbieram. Często jeśli mam jakieś wyjście do domu dziecka, to staram się, żeby moje dzieci też były ze mną, żeby zobaczyły, doceniły to, co mają, bo no, nie wszystkie dzieci na świecie e, mają, jak się wydaje, takie normalne, oczywiste, oczywiste rzeczy.
Dobra. Nie. Ale to jest y, duża kołdra.
Nie, to jest dużo, to jest dwieście na dwieście dwadzieścia.
A tam też był koc. O, tutaj mamy koce ładne.
dwieście, dwieście.
Tak. O, tu są jakieś dla dzieci czapki.
Siedzi, tak?
Tak.
A to może pomóc. Tak.
No. Ta też jest coś.
Nie?
Ta też jest fajna. To jedna ma pięć lat, tak?
Jedna pięć na roczek.
No ja roczek.
To jest dobry dla
Pięć lat. Mieliśmy?
Tak, tak.
No, wszystko.
Wszystko mamy. Dobra.
Do, do kasy słucham, tak?
Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł i bardzo szlachetny cel, więc jak najbardziej cieszę się, że wspólnie z panem Piotrem jako Szkoła Mistrzów Lotto mogliśmy wziąć udział w takim przedsięwzięciu.
Dobra.
Dziękujemy. To ja wezmę jeden. Dobra.
No tam jeszcze może zdjęcia będzie tam.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia, dziękujemy.
Do widzenia.
No, wzajemnie.
Wesołych świąt wzajemnie. I nowego roku.
Szczęśliwego, opojnego.